Siemanko YouTube, witam Was na kanale i witam Was w Caliproject Gym, czyli w mojej sali treningowej, w której zaraz zrobimy trening razem z Sebastianem. Pokażę Wam, jak aktualnie trenuję. Trochę już wróciłem do formy, trochę jestem silniejszy. Dzisiaj zrobimy one arm pull-up oraz głębokie pompki w handstandzie. No i pewnie jeszcze coś, ale to wyjdzie na spontanie. Zostawiajcie łapeczkę, zostawiajcie komentarz, to zawsze wspiera zasięgi, więc jest to mile widziane i lecimy.
Siemano.
Siema, mordeczko.
Siema.
Zaczęliśmy bez Ciebie.
Tak, zostawiajcie łapkę w górę i lecimy z tematem.
2 tygodnie temu nie byłem w stanie w ogóle przytrzymać, zobaczymy, jak jest teraz. Próba bez rozgrzewki, smarowanie gwintu. Trochę biodra zapadły się. Kurwa, lepszy jest. Jadę do Zakopanego jutro. Cieszę się, bo trochę sobie odpocznę, mam nadzieję. Chyba trzeba wrócić do poradników na YouTubie. Mam pomysł, żeby poodświeżać stare poradniki w stylu pompka, dip, analiza techniki i tak dalej. Odświeżymy to sobie, bo troszkę też się pozmieniało w moim podejściu, więc myślę, że powinniście być na bieżąco. Teraz chciałbym się podciągnąć na jednej ręce, ale obawiam się, że dziś chyba nie ma, kurde, tego.
Nie wiem,
Zaraz zacznę.
chyba, że to przerzucamy na przykład na super, ale to mówię, to clean.
Okej, dobra, nie było źle, oczywiście forma słaba, ale zaraz wyczyścimy. Czemu się nie rozgrzewamy?
Już tyle lat się rozgrzewaliśmy, że wystarczy.
No dobra, teraz lewa ręka słabsza, to na pewno będzie gorzej. Ale też tak dotąd było gdzieś.
Dotąd gdzieś, no.
Nie dotąd, ale dotąd teraz było.
No gdzieś dotąd, no.
No to i tak nieźle, jest dobrze. Podciąganie nie jest <laughs> aż takie słabe, jak myślałem.
No weź to.
Sorki, nie mogę teraz nic mówić. Muszę posmarować ręce magnezją. Dobra, mam już ręce w magnezji, więc gadka będzie się <laughs> kleiła. Co miałem powiedzieć?
No, powiedz.
<laughs> Jednak muszę więcej tej magnezji.
Dobra.
Patrz, patrz tam, chodź tam.
Ja pokażę Wam bardzo fajny sposób na progresowanie w podciąganiu na jednej ręce. W ogóle ja zauważyłem, że im rzadziej trenuję podciąganie na jednej ręce, tym lepszy progres mam. Nie wiem dlaczego. Może po prostu słabe ćwiczenia robię, ale nie. No, mam wrażenie, że małą objętość lubi te podciąganie. Jak robię je raz w tygodniu, to wtedy widzę progres, a jak już robię je częściej, no to tak jakoś kurde gorzej mi to idzie. Może tylko ja tak mam. Możecie dać znać, jak wy macie z takim treningiem, podciąganiem na jednej ręce. No i ogólnie teraz filmik się przyspieszy i za chwilę zobaczycie, co ja tutaj zrobiłem. Podciąganie na jednej minus 5 kg. Na tym właśnie polega ten patencik. To jest 3,75, czyli odejmuję od swojej masy 3 kg i 75 setnych. Spróbuję ładniejszą technikę zrobić. Troszkę za płytko. Spróbujmy drugą stronę. Pewnie duża część z Was ma coś takiego, że zastanawia się, czy poprawnie ćwiczy, czy dobrze wykonuje ćwiczenia i tak dalej. W takich momentach osoby, które kupiły mojego e-booka, wchodzą sobie na lapka i sobie patrzą, jak zrobić na przykład poprawnie hollow body, jak poprawnie napiąć brzuch, jak zrobić dane ćwiczenie, żeby dawało one efekt. Jeśli nie kupiliście jeszcze e-booka, to zapraszam do wchodzenia na stronę książka.caliproject.pl. Wchodźcie i zachęcam do zakupów, a następnie do lektury. Udoskonaliliśmy nasze vlogi o lampy i teraz na przykład jak sobie robię serię, to lampy na mnie świecą. Zdajcie znać w ogóle, jak wam się jakość podoba, ale powiem wam, że to mnie rozprasza. Jak stoję na rękach i te lampy mi świecą, to tak kurde trochę ciężko. A Seba robi trening. Tak, bo miał ze mną robić trening, wam powiedziałem, to właśnie widzicie, jak robi trening.
No dzisiaj mocno lecę, mocno wleciałem nagrywane.
Dzisiaj intensywność.
Raczej intensywność.
Tak. Jedna seria, 2 godziny przerwy. Nie podoba mi się, jak to robię, bo mam te łokcie zgięte i to jest bez sensu. Lecimy jeszcze raz, teraz spróbuję wyprostować.
Nie doprostuję tych łokci. Teraz w tym presie jest to dla mnie za trudne. Próbuję elewatora. Lecimy. Jeszcze pewnie sobie coś porobię, jakieś na brzuch, ćwiczonka i tak dalej, ale już nie będziemy tego nagrywać.
Mocno się skupię na tym, żeby ciało w ogóle nie pracowało, ok? Ciało się ustawi, nie skręca się w biodrach, w kolanach, ok? To jest bardzo ważne, wbrew pozorom.
Seba ma personalkę, więc będzie trochę głośniej, dlatego zakończymy za chwilkę, zrobię jeszcze sobie jedną serię i co, dajcie w ogóle znać w komentarzach, czy dotrwaliście do końca vloga i dajcie znać, jakich materiałów potrzebujecie, jeśli chodzi o poradniki, bo teraz jak widzicie staram się regularnie wrzucać raz na tydzień, więc myślę, że będę w stanie spełnić wasze prośby.
O, nie ustawię staw ramienny, żeby nie tu, tylko ładnie tu, wiesz, pocentralizować go ładnie. Ja wiem, czy to się wydaje dziwne, ale to jest bardzo istotne.
Także to wszystko na dzisiaj, dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.